Jak oceniasz ten miniony sezon? No, niestety tylko srebrny medal, ale to też jest na pewno medal.
Na pewno tak. Tutaj jeżeli byśmy zdobyli to złoto, to by było wszystko bardzo fajne, ponieważ puchar byśmy mieli, mistrzostwo, ale mamy srebro, też trzeba w jakimś stopniu z tego się cieszyć i na pewno to jest następny bodziec do tego, żeby w przyszłym sezonie jeszcze mocniej popracować w okresie przygotowawczym i odebrać Wiśle ten złoty medal w przyszłym sezonie.
Ten sezon w twoim wykonaniu oceniasz dobrze, czy miałeś mało okazji do gry, do pokazania się? Może ta kontuzja trochę?
Ciężko powiedzieć, na pewno na początku ta kontuzja trochę przeszkodziła, później to dochodzenie do siebie. Miałem swoje szanse, raz było lepiej, raz było gorzej. Wiadomo, zawsze można lepiej grać. Mam nadzieję, że już teraz w następnym sezonie już nie będzie żadnych przygód z kontuzjami i będę mógł w końcu grać na najwyższym poziomie.
Dochodzi jeszcze Grzesiek Tkaczyk, więc będzie was trzech prawdopodobnie na lewym rozegraniu. To jest dla ciebie duża konkurencja i chyba dobre miejsce do nauki.
Zgadza się na pewno, bo przychodzi bardzo doświadczony zawodnik i ograny. Tak naprawdę jeszcze nie wiem, co jest w mojej osobie, jaka będzie przyszłość i na razie jest koniec sezonu, teraz wakacja, później przyjdzie czas na analizę, gdzie w przyszłym sezonie będę występował.
A w wakacje co zamierzasz robić? Gdzieś wyjeżdżasz, czy zostajesz tutaj w Kielcach?
Na pewno w pierwsze dni będę w Kielcach, planuję z żoną gdzieś na pewno na jakieś wakacje wyjechać. Na pewno trzeba odpocząć trochę psychicznie i fizycznie. No zobaczymy, na pewno, ale tak jak mówię, na pewno chcemy się gdzieś wybrać.